5 lipca we wtorek o godzinie 19 przeniesiemy się do Czartorii, do Ośrodka Zdrowia Iris. Tam podczas takiego plenerowego koncertu w cudownym otoczeniu łąk nadnarwiańskich zaprezentujemy koncert pod tytułem W księżycowym krajobrazie. Będzie to koncert kwartetu Servi Domini Cantores, Służba Panu śpiewem. Troszeczkę taki zastanawiający tytuł, prawda, proszę Państwa. Otóż w tym koncercie weźmie udział czterech księży. Księży, którzy na co dzień sprawują liturgię mszy świętej, inne nabożeństwa, ale również są bardzo dobrymi wokalistami. Mianowicie ksiądz Zdzisław Madej, solista Opery Wrocławskiej, ksiądz Paweł Sobierajski, solista Opery Bytomskiej, związany z Górnym Śląskiem i z Akademią Muzyczną w Katowicach, ojciec Rafał Kobyliński z Warszawy oraz ksiądz doktor habilitowany Robert Kaczorowski z Gdańska. Zaprezentują bardzo ciekawy program dla Państwa, bo znajdą się również oprócz muzyki takiej sakralnej arie operowe i to te najbardziej znane, bo między innymi aria Jontka z Halki, aria Stefana ze Strasznego Dworu, oczywiście Stanisława Moniuszki. No i w drugiej części same przeboje światowe, bo i Core Ingrato, i Santa Lucia, czy Granada słynna, Funiculi, Funicola, czy O Sole Mio. Także proszę Państwa, wielka gratka i w tym momencie chciałem Państwu zakomunikować, że Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacji podstawia dla melomanów udających się na koncert do Czartorii dwa autobusy, które zawiozą Państwa do Czartorii na koncert i z koncertu w Czartorii z powrotem do Łomży. W tym momencie serdecznie pozdrawiamy i dziękujemy za taki gest Miejskiemu Przedsiębiorstwu Komunikacji w Łomży. Księżom wokalistom towarzyszyć będzie wspaniała pianistka z Teatru Wielkiego z Poznania, Olena Skrok, która już tutaj przyjeżdża na festiwal każdego roku z nami współpracując.